I dwa budynki, takie ceglaste. Na nich jeszcze samolot. Dużo bardzo linii, dużo okienek, dużo rzeczy, które muszą się ze sobą zgodzić w perspektywie.
Powstanie muralu zostało zapoczątkowane z głównym architektem miasta Łodzi. Zależało nam, aby mural, który powstanie w przestrzeni publicznej budynku UNIQA, nawiązywał do architektury łódzkiej.
Po stworzeniu projektu grafik zajmuje się obrysem. Później jest to wrzucane na taką maszynę, która się nazywa ploter i przygotowuje nam ona szablon na takich wielkich rolkach papieru. I my tak naprawdę, korzystając już z renesansowej metody Michała Anioła, korzystamy z czegoś, co nazywa się przeprucha. Kiedyś no, było to robione prochem, żeby przebić się przez y, dziurki w, w papierze i w ten sposób otrzymać właśnie te, te pomocnicze kropeczki na ścianie. I my teraz te kropeczki sobie łączymy, tworząc szkic.
UNIQA stara się wspierać polskich artystów, promując ich dzieła w przestrzeni publicznej.
W takich muralach architektonicznych to jednak ten rozrys początkowy, żeby zgadzała się perspektywa w architekturze, to było dla nas całkiem takie wymagające.
Można zadać pytanie, dlaczego na muralu widnieje samolot. Mało kto wie, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku to właśnie w Łodzi powstał Klub Miłośników Lotnictwa i tam właśnie kształcono przyszłych pilotów. Piloci uczyli się na starych samolotach francuskich, stąd właśnie ten samolot.
Ja jestem zadowolona. Wiernie odwzorowaliśmy projekt założony.
Mural wzbudza niesamowite zainteresowanie przechodniów i mam głęboką nadzieję, że będzie cieszył oko zarówno turystów, mieszkańców, jak i pracowników UNIQA. Zapraszam wszystkich do Łodzi.